Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Rzetelna i szczegółowa informacja jest dziś podstawą prowadzenia gospodarstwa rolnego. Poprzez lepsze poznanie procesu produkcyjnego można wyeliminować szereg niedociągnięć i usprawnić zarządzanie. Sposobem, który pozwala na usystematyzowane gromadzenie informacji oraz ich przetwarzanie w taki sposób, by stały się użyteczne dla zarządzania gospodarstwem, jest rachunkowość rolnicza.
Prowadzenie rachunkowości wymaga pewnej wiedzy na temat technik, sposobów jej prowadzenia i trzeba powiedzieć, że tego trzeba się nauczyć. Nie jest to wiedza, która jest powszechnie znana. Stąd też bardzo ważną inicjatywą są różnego rodzaju szkolenia dotyczące sposobów prowadzenia rachunkowości, czy też innych sposobów gromadzenia informacji w gospodarstwie. W czasie szkoleń organizowanych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich jednym z tematów był właśnie prowadzenie rachunkowości i wykorzystanie rachunkowości dla celów poprawy zarządzania w gospodarstwie rolnym. W czasie szkoleń mówiliśmy o różnych zagadnieniach związanych z rachunkowością. Jedną z takich kwestii była kwestia bilansu gospodarstwa rolnego, jak go należy rozumieć, czemu to służy, jakie z tym problemy się pojawiają. I tu patrząc na reakcję rolników, myślę, że nie było jakiegoś zaskoczenia na temat tej wiedzy, którą żeśmy przekazywali. Ponieważ każdy rolnik wie, że posiada określone składniki majątkowe, że one mają różny charakter, że te składniki majątkowe zostały w jakiś sposób sfinansowane, czyli mówimy w tym przypadku o stronie pasywów. Patrząc na te problemy, które się tu pojawiały, to była między innymi kwestia wyceny. Rolnicy pytali, jak prowadzić wycenę składników majątkowych. Na przykład, jak wycenić traktor, który ma lat dwadzieścia, który, można powiedzieć, już dawno się zamortyzował, a on ciągle jeszcze istnieje. Rolnicy też pytali o to, a jak wyceniać pewne rodzaje składników, które nie mają charakteru towarowego. Przykładowo, takim składnikiem jest obornik, Takim składnikiem mogą być kiszonki, które nie podlegają powszechnemu obrotowi rynkowemu, a zatem nie mają też jakiejś szczególnie utrwalonej ceny. I o tych zagadnieniach e, mówiliśmy, podając przykłady, w jaki sposób pewne kwestie rozwiązywać.
Na szkoleniu tym pogłębiłam swoją wiedzę o wiadomości dotyczące prowadzenia ewidencji w gospodarstwie rolnym, prowadzenia księgowości, książki przychodów, rozchodów, obliczania zysków, strat, sporządzania bilansu w gospodarstwie rolnym. Pogłębiłam te wiadomości, ponieważ wiedzę taką już posiadam, gdyż skończyłam technikum rachunkowości rolnej ponad trzydzieści lat temu, więc wiele zmian nastąpiło w tym czasie. Jak również wiele rzeczy zapomniałam, gdyż nie pracowałam w swoim zawodzie, nie prowadziłam do tej pory takiej ewidencji w swoim gospodarstwie. W moim gospodarstwie łatwo było wprowadzić rachunkowość, ponieważ znałam się już na tym. Prowadzę pozarolniczą działalność gospodarczą związaną z kolczykowaniem bydła. Mam więc do czynienia z rachunkami, z prowadzeniem księgi ewidencji przychodów i rozchodów. I było to dla mnie proste zadanie. W przyszłości będę chciała skorzystać z dopłat unijnych, zwłaszcza na modernizację rolnictwa. I dzięki temu szkoleniu nie będę musiała zatrudniać do prowadzenia ewidencji księgowej, ani korzystać z pomocy doradców jakichś, ponieważ dzięki temu szkoleniu będę umiała już prowadzić samodzielnie książkę przychodów i rozchodów, która będzie wymagana przy, jeżeli otrzymam takie środki pomocy.
Miałem już doprowadzić do likwidacji tego gospodarstwa, bo opłacalność jest bardzo niska tu w terenach górskich, nie przyrównując gdziekolwiek do innych terenów. Ale po, po kilku tych szkoleniach, jakie, jakie były przeprowadzone, gdzieś dalej chęć e, doszła do, do pracy. No i postanowiłem, że jeszcze zobaczę, jak będzie w tym roku. Bo tak praktycznie, jeżeli by już tak było, to tego by tu nie było. No to jest już ruina, trzeba to remontować wszystko i tak dalej. A ze samej tej opłacalności na tym gospodarstwie to w dzisiejszych czasach to jest bardzo trudno. Na te szkoleniach to był, tak prawdę mówiąc, troszkę podszedłem do tego tak, tak pesymistycznie, bo żeby prowadzić rachunkowość dodatkową jeszcze, Dla mnie to jest takie troszkę, troszkę może i trudne z tego tytułu, że rolnik to ma więcej czasu poświęca na pracę w polu, a tu jednak trzeba prowadzić te dodatkowe jeszcze takie, takie roz, rozliczenia, to tak powiem, no nie fachowo, nie ekonomicznie rozliczenia, takie, które są. Przy czym jak później się zagłębiałem w to, czytając nawet tę lekturę, co jest, to nawet y, dla samego siebie prowadzenie takiej y, dokumentacji typowo napisanej, czy wciągnąć do komputera, czy typowo napisanej y, odręcznie nawet na, na odpowiednich drukach, czy jak, jest bardzo dobre, no bo y, jednak pamięć jest ulotna człowieka i może sobie zapomnieć. Później już stwierdziłem tak, że, że postanowię i, i jak się troszkę odrobię z tym wszystkim, bo teraz akurat przy tych sianach i przy tym będę coś takiego prowadził, tak, i księgę stada, i, i, i rozliczenie mleka, przez wszystko się prowadzi do tego czasu.
Przekonywaliśmy też do tego, że rachunkowość to jest taka dziedzina prowadzenia gospodarstwa, w której znakomicie mogą znaleźć swoje miejsce dla siebie żony rolników czy dzieci rolników. Nie jest tak, że rolnik musi prowadzić rachunkowość. I ten podział zadań wtedy może być tutaj z punktu widzenia każdej ze stron dość atrakcyjny.
Rolnictwo to dział gospodarki narodowej, który dostarcza najważniejszego produktu potrzebnego człowiekowi, jakim jest żywność. Bezpieczne funkcjonowanie rolnictwa uzależnione jest od sprawnie funkcjonującego systemu ubezpieczeń społecznych i ubezpieczeń gospodarczych, które zapewniają ochronę samym właścicielom gospodarstw, uprawom, budynkom, a także maszynom.
Szkolenia przeprowadzaliśmy w ośmiu województwach, głównie wśród rolników prowadzących gospodarstwa na ścianie wschodniej. Przeszkolonych zostało około dwunastu tysięcy rolników z tej problematyki. Rolnicy wykazywali ogromne zainteresowanie ubezpieczeniem społecznym, tym krusowskim, jakże ważnym dla nich, i ubezpieczeniami gospodarczymi, w tym także ubezpieczeniem odpowiedzialności cywilnej. Wiele padło interesujących pytań ważnych dla rolników, ale także ważnych dla osób, które przeprowadzały te szkolenia, ponieważ szkolenia miały taki charakter obustronnych wymiany doświadczeń i I, i uczenia się nawzajem. Interesujące były też kwestie ubezpieczenia upraw z dopłatami z budżetu państwa. Chodziło o zasady ubezpieczenia upraw, o kary za nieprzestrzeganie tego rodzaju ubezpieczenia.
Po tych szkoleniach to będę ubezpieczał i bydło, zboża, z tego względu, że przy tym ubezpieczeniu są wymierne korzyści, bo jest, nie są duże koszty, opłaty, a zyski jest dużo większe od poniesionych kosztów, no nie? A w gospodarstwie trzeba dzisiaj ubezpieczać się z tego względu, że też jest e, upadki czy gradobicia albo różne są losowe, no nie? I to ubezpieczenie wzmaga, że rolnik jest, czuje się bezpieczniejszy w swoim gospodarstwie.
Rolnicy też nie zawsze uświadamiają sobie, jakie warunki trzeba spełnić, muszą być spełnione, aby dane zdarzenie uznać za wypadek przy pracy rolniczej. A w tym obszarze y, przepisy stanowią wyraźnie, że muszą być spełnione następujące przesłanki. Aby zdarzenie dane uznać za wypadek przy pracy rolniczej, musi ono wystąpić, mieć związek z wykonywaniem pracy rolniczej, musi być przyczyna zewnętrzna, musi być nagłość tego zdarzenia, czy, czy tej przyczyny, musi być miejsce, gdzie to zdarzenie wystąpiło, i mu, czyli na terenie gospodarstwa rolnego, na terenie gospodarstwa domowego, w drodze z jednego gospodarstwa do drugiego, bądź w drodze powrotnej, w miejscach, do których ubezpieczony udał się w związku z wykonywaniem działalności rolniczej, w drodze do tych miejsc i w drodze powrotnej. No i ważna jest rzecz, że to zdarzenie musi spowodować stały bądź długostały, długotrwały uszczerbek na zdrowiu. Jeżeli którykolwiek z tych pięciu bodajże elementów nie wystąpi, to dane zdarzenie nie jest objęte ochroną ubezpieczeniową, no i rolnicy z tego tytułu nie otrzymują świadczeń. Więc to jest bardzo też ważna problematyka i jak wiemy, dużo wypadków występuje w gospodarstwach rolnych i, i, i tym rolnicy byli także mocno zainteresowani.
Rolnicy nie wiedzieli, no nie? Kiedyś należy odszkodowanie przy wypadku od pracy, no nie? Także zostało tak wyjaśnione na takiej zasadzie prostej, że jeżeli konia zakładam do pracy na polu, no nie? To mogę się starać o to, że e, to jest wypadek przy pracy. Ale jak te, tego samego konia założę, jadę do kościoła, to już nie dostanę odszkodowania, bo to nie jest wypadek przy pracy. To takim prostym sposobem zostało nam wyjaśnione, co to jest e, wypadek przy pracy w gospodarstwie rolnym.
Od dwa tysiące dziewiątego roku funkcję podmiotu wdrażającego dla działania sto jedenaście szkolenia zawodowe dla osób zatrudnionych w rolnictwie i leśnictwie, objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego pełni Fundacja Programów Pomocy dla Rolnictwa F A P A.